Witajcie kochani, dziś zapraszam Was na wyjątkowo szybki przegląd najciekawszych nowości z IKEA lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty. Wpadł mi w oko bardzo fajny organizer, kolorowe tekstylia i kilka naprawdę zaskakujących gadżetów do domu. Jeśli szukasz praktycznych, ładnych i niedrogich rozwiązań do Twojego wnętrza, ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. A ja nie przedłużam i zaczynamy. Na początek coś niezwykle praktycznego. Jasnozielony organizer na biurko kosztuje prawie dziesięć złotych. Został wykonany z bardzo wytrzymałego materiału i wodoodpornego, dzięki czemu możesz w nim przechowywać też różne akcesoria do łazienki. No ale nie tylko. Ten pojemnik przyda Ci się zarówno na długopisy, kable, szpulki nici, wszelakie drobiazgi, które lubisz mieć pod ręką, kiedy się uczysz albo rozwijasz swoje zainteresowania. A to nowość w kategorii porządkowych dodatków kuchennych. Jest to pojemnik do lodówki z otworami wentylacyjnymi. Jest przeźroczysty, więc od razu widzisz, co jest w środku. Łatwy do wyjęcia i umycia. Dzięki otworom powietrze cyrkuluje, co wydłuża trwałość warzyw i owoców. Ten pojemnik to prosta droga do bardziej funkcjonalnej lodówki. Kosztuje prawie dwadzieścia złotych, a jego wymiary to trzydzieści na dziewiętnaście na czternaście centymetrów. Co istotne, można go myć w zmywarce. A to bardzo fajny gadżet, który umożliwi Ci uporządkowanie chaosu w Twojej szafie. Jeśli Twoja szafa jest niewielka i Twoje ubrania nie mieszczą się w niej, taki praktyczny haczyk może stanowić bardzo dobre rozwiązanie tego problemu. Dzięki takiemu małemu haczykowi możesz zaoszczędzić miejsce w swojej szafie. Zobacz, jakie to proste. Na jednym wieszaku wieszasz ten haczyk i możesz w tym samym miejscu dowiesić kolejny wieszak. Produkt ten został przetestowany na wieszakach o nazwie Boomerang z IKEA, bowiem te drewniane wieszaki są najbardziej wytrzymałe i bez problemu udźwigną ciężar odzieży. Niemniej jednak myślę, że na innych też się sprawdzą. Za dziesięć sztuk takich haczyków zapłacimy zaledwie cztery złote.
Ta bardzo dobrze wszystkim znana mata na buty teraz pojawiła się w nowym, czerwonym kolorze. Jest to uniwersalna mata, która idealnie sprawdzi się zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz. Chroni podłogę przed brudem i wilgocią, a intensywny czerwony kolor nada charakteru Twojemu przedpokojowi. Za taką matę o wymiarach siedemdziesiąt jeden na trzydzieści pięć centymetrów zapłacimy prawie dziesięć złotych. I do kompletu możemy dokupić półkę na buty również w czerwonym kolorze. Ona kosztuje dwadzieścia złotych. Ta półka, ponieważ jest składana, możesz mieć kilka zapasowych w szafie na wypadek, gdyby odwiedzili Cię goście. Zestaw ten bardzo fajnie wygląda na wycieraczce w kształcie arbuza. Jest to nowość z IKEA. Taka wycieraczka kosztuje pięćdziesiąt złotych i przyznajcie sami, to kwintesencja lata. Wycieraczka ta została wykonana z naturalnych materiałów. Jest to włókno kokosowe i juta, natomiast spód został wykonany z naturalnego lateksu, dzięki czemu wycieraczka jest antypoślizgowa. Ten dywanik łazienkowy o wymiarach pięćdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów dostępny jest już od pewnego czasu w ofercie IKEA. Jego standardowa cena to trzydzieści złotych, ale te dwa kolory, czyli szaro-biały oraz taki w niebieskie paski, obecnie mają obniżoną cenę i kosztują dwadzieścia złotych. No i teraz pojawiło się bardzo dużo nowości, a mianowicie ten dywanik w przeróżnych innych kolorach. Do wyboru mamy antracytowy, beżowy, jaskrawo niebieski, różowy, jasnozielony. No i ten dywanik możemy też kupić w mniejszym rozmiarze czterdzieści na sześćdziesiąt centymetrów, ale ten mniejszy dywanik na razie dostępny jest tylko w dwóch kolorach, szaro-białym i beżowym. Ten mniejszy dywanik kosztuje dwadzieścia złotych. To, co stanowi o jego wyjątkowości, to to, że jest wyjątkowo mięciutki i szybko schnie. Dodatkowo ma antypoślizgowy spód, co jest bardzo ważną informacją w przypadku łazienkowych dywaników. Ta kosmetyczka to również nowość w IKEA. Kosztuje prawie piętnaście złotych. Zawiera cztery przegródki, dzięki którym wszystko uporządkujesz, a potem łatwo odnajdziesz. Przyda się zwłaszcza teraz w wakacje. Ma uchwyt, dzięki któremu możesz ją zawiesić w hotelu, na przykład na haczyku i wygodnie z niej korzystać. Kosmetyczka ta dostępna jest także w kolorze niebieskim w białe kropki.
Wśród nowości w IKEA pojawiły się bardzo fajne szlafroki wykonane w stu procentach z bawełny. Dostępne są w dwóch rozmiarach. Jeden to coś pomiędzy S a M, a drugi pomiędzy L a X L. Kosztują sto trzydzieści złotych i można je kupić w dwóch wzorach, albo w czerwono-różowe paski, albo zielono-białe paski. No i do kompletu mamy wygodne kapcie, również dostępne w dwóch rozmiarach. Jeden to S na M, a drugi to L na X L. Kapcie takie kosztują trzynaście złotych. To już wszystkie nowości z IKEA, które udało mi się ostatnio upolować. Dajcie znać w komentarzu, czy spodobał Wam się któryś z prezentowanych produktów. Czy to organizer na biurko, czy łazienkowe tekstylia, wycieraczka, a może organizer do wieszaków do szafy. Jeśli spodobał Wam się taki szybki przegląd z nowościami, koniecznie dajcie łapkę w górę. A jeśli chcecie więcej filmów z IKEA, pamiętajcie o tym, aby zasubskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Linki do prezentowanych produktów w tym filmie znajdziecie jak zawsze w opisie filmu. Dziękuję, że byliście ze mną i do usłyszenia w kolejnym filmie. Pa, pa!